Jaki miałam widok? Miałam widok na przychodnię przy Wojska Polskiego. Przychodnię oraz boisko. Dzisiaj przy tej przychodni są drzewa. Pamiętam, jak tych drzew nie było, jak ta przychodnia się budowała, a dalej były bloki. To był widok z mojego okna. Okna na trzecim piętrze.
Wciąż mieszkam na Wygodzie i z okna widzę cmentarz, jak dobrze popatrzę. I ja go nie widzę tak naprawdę, bo jest tam od zawsze.
Dowspuda. I bloki to tak naprawdę są cztery niewielkie klocki, które powstały, trzy z nich na przełomie lat 60. i 70., a mój, w którym mieszkam, jest to taki blok dwupiętrowy, który, można powiedzieć, no, został zbudowany w ogóle przez więźniów, a na potrzeby pracowników szkoły Państwowego Technikum Rolniczego w Dowspudzie.
Nie no, dzisiaj jest inaczej. Dzisiaj jest inaczej. Dzisiaj puste to wszystko jest i zastawione samochodami.
Więc była to dżungla. Była to dżungla, którą doskonale znaliśmy i czuliśmy się tam super, wiedząc oczywiście, gdzie nie wchodzić, gdzie panki piją tanie wina, gdzie była taka ekipa satanistów, którzy słuchali black metalu i w jednej z piwnic wywoływali nam duchy. <laughs> No, było grubo.
Jak to jest? Wiesz co, wygodnie po prostu. Znaczy, aż tak nawet to nie myśleliśmy po prostu. Tam byliśmy od dziecka, mieliśmy, no było w ogóle nas bardzo dużo dzieci, nie? To jeszcze był ten boom. Więc nudy nie było zupełnie.
Życie toczyło się po pierwsze na placu zabaw, na drzewach i na ławkach. I tam się najczęściej gadało pod drzewami albo w konarach drzew siedziało kilka osób, a kilka na dole, no i tak się gadało. Druga rzecz to były klatki, na których się gadało i tam, żeby dłużej się dobrze gadało, to się w te pstryczki takie od światła, które ciągle gasło, wsadzało zapałkę, żeby ono nie gasło.
Coś jest psychologicznie w mieszkaniu w blokowiskach. Jest to jakiś konstrukt, który działa na psychikę ludzką. Taki, no taki dosyć twardy i taki bezkompromisowy. Bo wiesz, masz mało zieleni, zazwyczaj tam masz trawnik, dwa drzewka i ciągle ten beton, nie?
I to nie nastraja jakoś super pozytywnie, tylko tak mówię o sobie, no nie, może ja mam po prostu jakoś tak, potrzebuję patrzeć często na drzewo, nie?
U nas były 3 wiśnie i jedno jabłko, jedna jabłoń i myśmy wiśnie jedli wszystkie, więc wiesz, przyjmowaliśmy tą przyrodę do środka, do siebie. Jedliśmy zawsze jabłka. Siedzieliśmy na tych drzewach, w konarach drzew. Z tych drzew robiliśmy gałęzie, proce.
Na osiedlu Wygoda tam był sad, wciąż są jego pozostałości na skrzyżowaniu Traugutta i Pułkowej. On nie był ogrodzony kiedyś, więc jak przychodziła druga połowa lata, to były tam jabłka. I my te jabłka nadziewaliśmy na kijki i jak machniesz tym kijkiem, to to jabłko leci naprawdę daleko. I pamiętam taką historię, że kolega z bloku naprzeciwko, który widywałem codziennie z okna swojego pokoju, dostał tym jabłkiem prosto w czoło i miał okulary i śmieszy mnie to do dzisiaj.
No jeszcze nie pamiętam w swojej opowieści, ile mówiłem o getcie żydowskim, na którego miejscu w zasadzie moje osiedle, osiedle Jagiellońska się ciągnęło, ale no, to było osiedle zbudowane na starym getcie żydowskim. Naprzeciwko mojego bloku przez wiele, wiele, wiele lat, nawet dzisiaj zostało jeszcze bodajże ze dwa drzewa ze starego sadu żydowskiego, takie potężne, bardzo stare grusze, które żywiłem zawsze wielkim sentymentem.
Ja właśnie szczególnie pamiętam te Dni Dziecka i choinki. A też mieliśmy na przykład kino, które mój ojciec prowadził. Kino nazywało się Kłos. I to była taka duża sala, można powiedzieć, dwie, trzy klasy jakby połączone, ale normalna taka sala kinowa, tylko ze zwykłymi krzesełkami, gdzie był jakiś tam stary projektor, oczywiście filmy normalnie taśmowe. No i pamiętam na przykład na Dzień Dziecka, jak były puszczane kreskówki typu Bolek i Lolek, czy jakiś tam Wilk i Zając. I chodziliśmy do tego kina, ojciec mój go puszczał.
Przypomina mi się w ogóle, w naszym bloku była siłownia, natomiast ktoś bardzo brzydkim pismem napisał to tak, że wyglądało, jakby tam była sitownia i przez całe swoje młode życie zastanawiałem się, co tam jest, dopóki gdzieś tam mój brat mnie nie wprowadził i okazało się, że mają jakieś tam hantelki odlane z gipsu, z betonu pomiędzy praniem wywieszanym przez sąsiadki.
No to też te zabawy różnie wyglądały. My zazwyczaj lubiliśmy broić, więc gdzieś tam graliśmy w jakiegoś noża albo jakieś tam rzuty w drzewo nożami, albo strzelaliśmy z łuku po którymś z takich właśnie, <clears throat> powiedzmy, po którymś z takich zawodów wylądowałem na szyciu w chirurga, bo dostałem <laughs> centralnie w twarz strzałą. Inne zabawy to były na przykład ładowanie karbidów w puszki albo w butelki i taka zabawa, jedna właśnie z takich zabaw skończyła się moją wizytą w szpitalu przez prawie 2 miesiące i operacją na oko. Także mieliśmy super dużo pomysłów, które nie wszystkie były bezpieczne i właściwie to większość było niebezpieczne.
Z Marcinem Halickim myśmy byli w ogóle taką, wiesz, tam mieliśmy taką paczkę swoją, więc tam te pasje nam się ciągle tam, wiesz, był kołowrotek taki, nie? <laughs> Się tam wzajemnie nakręcaliśmy. Ale było też takich dużo starszych chłopaków tam od nas na przykład o 10 lat starszych, którzy oni już, wiesz, żyli w innym świecie, jakichś tam zabawek takich wczesnoelektronicznych i dzięki nim to poznawaliśmy.
Ja miałem zegar z kukułką w bloku u siebie, który ojciec nastawiał i ten zegar z kukułką właśnie odmierzał czas. Na początku, że Boże, tu się nie da zasnąć, a potem bez tego zegarka nie byłeś w stanie funkcjonować.
Myślę, że początki muzyki w ogóle, najpierw jako takiego zaangażowanego słuchacza, nawet nie zaangażowanego, bo nie byłem zaangażowany w rozwój tych zespołów, bardziej kogoś, kto po prostu był otwarty. To były pierwsze koncerty takie na wpół legalne w Suwałkach, gdzieś tam jakieś knajpy typu Futerał, gdzie grały jakieś punkowe, regowe zespoły, czasami metalowe, czasami w zasadzie nie wiadomo jakie. Żeby na nie pójść, to musiałem albo uciekać z chaty w nocy, żeby moja mama tego nie widziała, albo mówić, że idę gdzieś tam na noc do harcówki, bo byłem wtedy harcerzem i udawałem, że gdzieś tam byliśmy. I w ogóle taka ekipa trochę taka alternatywno-harcersko-koncertowa się tam wywiązywała, jakaś teatralna.
Dwa były domy kultury. Jeden dom kultury to była piewnia, oczywiście piwnica. Na pewno każdy ci o piwnicach powie w blokowiskach. To jest twoje pierwszy plac zabaw. Kiedyś piwnice były takie, że jak miałeś czteroklatkowy blok, to mogłeś z jednego końca bloku przebiec na drugi. Jak się rozpędzisz, to po prostu biegniesz pół korytarzem. Nie? Było takie miejsce, gdzie były jakieś rury ciepłownicze i tak dalej i tam w tych maszynowniach bywały kluby modelarskie. O, czaisz? Że spotykali się ludzie, którzy sklejają modele.
Piwnica oczywiście, w piwnicy plakaty, Stół do ping-ponga, rozmowy, czasem jakieś oglądanie filmów. No to zależy jaki etap, czy można było, jak sąsiedzi reagowali, czy przeganiali, czy nie. Więc no tak. A tak z takich jakichś instytucjonalnych przejawów kultury to pamiętam, że chodziliśmy do osiedlowego Domu Kultury Miraż, tak albo do biblioteki, albo jakieś dyskotekę, na jakąś dyskotekę.
To bezpośrednio słońce padało na te drzwi do piewni, a w tych drzwiach od piewni była dziurka, taki wizjer, tylko tam nic nie było, po prostu dziura. I to światło odwrócone padało łudnie, można było się zamknąć w tej piewni w ciemnościach i oglądać ten wyświetlany obraz. I to była też na przykład jedna z takich gier.
Była Wielkanoc, dzieciaki biegały, opryskiwały się wodą, to rzeczywiście się zbieraliśmy na przykład z jednego, z dwóch bloków i gdzieś dalej się wybiegało, więc raczej tymi właśnie osiedlami czy blokami się tam dzieciaki nawzajem napadały. Wydaje mi się, że zawsze osobne to było na pewno Konarskiego 13A. To się w ogóle mówiło, że to jest taka osobny blok, osobni ludzie, natomiast tutaj nie. Nigdy jakoś nie miałam takiego poczucia, że ludzie się dzielą w jakikolwiek sposób.
No więc to było. Szliśmy do wypożyczalni, tam pożyczaliśmy filmy i u kogoś w domu oglądaliśmy. Więc to były takie rzeczy. No ja też miałem starszych zazwyczaj kolegów i się z nimi kumplowałem, więc jakichś takich szkolnych rzeczy to myśmy razem nie robili siłą rzeczy, nomen omen. Ale takich, no takie inne rzeczy. Ja nie wiem, jakoś to szło naturalnie. Nie potrzebowaliśmy żadnych urządzeń ani niczego, żeby nam regulowały jakoś te kontakty.
To było takie organiczny kontakt z tym światem, bo ciągle byłeś brudny, ciągle gdzieś ręce były rozkrwawione. Jak ja dzisiaj patrzę na swoją dłoń prawą, to na prawej dłoni mam kilkadziesiąt, nie przesadzam, kilkadziesiąt małych blizn od scyzoryka. Wiesz co, nigdy mnie bloki nie inspirowały wizualnie, bo były brzydkie zawsze. Ten rodzaj piękna mnie nie interesował. Dla mnie to brzydota. Chociaż jak mi kolega pokazał zdjęcie naszego osiedla, zrobione aparatem analogowym, jakieś takie samodzielnie wywołane, i po prostu tak wszystko było takie obdarte, obdziubane, stare, że po prostu kurde, ja nie pamiętam, żeby nasze osiedle aż tak wyglądało.
Ale coś było na rzeczy. Każdy krawężnik krzywy, wszystko jakieś wybrakowane, wiesz, to nie tylko faktura jakby tego analogowego zdjęcia. Autentycznie tam wszystko było krzywe, takie dziobate.
Widziałem bloki, z bloku widziałem bloki. I całe szczęście był to jeszcze pełzający flipper development i ta przestrzeń między blokami nie była zbyt krótka, czyli wzrok przyzwyczajał się też do dalszych odległości, bo ten blok jest kilkadziesiąt metrów dalej, a nie 6 centymetrów.